Cześć widzowie, dzisiaj będzie, będziemy grali w, w grę Funky Friday. Dzisiaj jest ze mną tata.
Tak jest, cześć, witajcie na dzisiejszym odcinku. O, wywaliło mnie z Robloxa. <laughs> Będziemy grali dzisiaj w Funky Friday. Pierwszy raz to będę grał, zaraz pokażę statystyki, że robię to naprawdę pierwszy raz.
Mhm.
Nigdy w to nie grałem, nawet nie wiem, jakie klawisze są na komputerze.
Ja grałem.
Zobaczymy, jakie są klawisze na komputerze, ja nie wiem, więc w pierwszej pewnie bitwie... Ja widziałem, jak Kacper w to grał, więc wiem, o co chodzi, ale nigdy nie grałem. Także zobaczymy, jak mi pójdzie za pierwszym razem. Słuchajcie, trzymajcie kciuki. Eee...
Już się nie chcę włączyć.
<clears throat> No czekamy, czekamy.
Zresetuj, bo nie... O jest.
Już się włączyło, no moment. A razem jesteśmy na serwerze razem, dobrze. Gdzie mam iść?
Nie, nie.
Jesteś, widzę cię na liście, jesteś. Dobra, gdzie mam iść?
Chodź za mną. Tu jestem.
No idę z tobą, idziemy, idziemy. Zobacz, a miałem pokazać statystyki, proszę bardzo, widzowie, zobaczcie.
Tylko czekaj.
Statystyki gracza, pyk, sześć minut, nic, zero walk, zero, pff, zero wszystkiego. Dobra, gdzie ty jesteś, Kacper?
Chodź za mną, tu. Idziemy pod most.
Nie, czekaj, nie, ty tu, gdzie ty, gdzie ty przyszedłeś? A, tu jesteś, dobra.
Idziemy pod...
Dobra, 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 dobra.
Tutaj będą wolne sceny. No tutaj mamy.
Dobra, dobra, dobra.
Idziemy.
Uuu.
Ustawiaj się tu.
A, nie mogę skoczyć. A potrzebuję co? Strzałki czy wsada?
Tu, yy, nie wiem, te chyba. Zobacz.
E, E mi każe, poczekaj, to tu pewnie, czy nie?
E kliknij, przytrzymaj.
Dobra, E przytrzymuję, żeby wejść, dobra, dobra.
Ja wybiorę piosenkę najpierw.
Co to jest gra? Dobra, wszystko jakoś prosto wybierz, Kacper, żebym ja na początku spróbował wciskać, nie?
Dobrze, to będzie łatwe.
<laughs> Coś mam kliknąć, nie?
Ja to grałem, to było łatwe. Nie, ja, ja wybiorę wszystko. Chyba że nie zadziała.
Nie, nie zadziała, nie? A, bo to jest wybieranie, selektor piosenek, dobra, i odlicza czas sekundy, czata nie chcę. Tego też nie chcę widzieć, żeby nie przeszkadzało. I teraz, jakie klawisze? To jest pytanie, ach, słuchawki chciałem.
O, A, S, W, D.
Wsady, o Jezus, a...
A, dobra.
A, bo to teraz ty, tak?
No.
A skąd, a który to jest W? A góra po prostu, tak? O Jesus!
Jest ciężkie.
No ja pierwszy raz nie, nie mogę się przyzwyczaić. O M G!
Y, play. To ci lepiej ode mnie idzie. Masz więcej punktów.
O M G! O M G! To jest trudne! A co to jest Idaho Meat Chip?
Zaraz zobaczę.
<laughs> Jakieś chipsy mięsne? Serio? Ojej, teraz ja już.
Dobrze ci idzie.
O M G, to jest trudne! Teraz przegrałem mocno.
Zaraz zobaczysz. Zaraz zobaczysz, co to jest trudno.
E, teraz ty wciskasz chyba co popadnie.
No. Ja klikam zawsze, co mi padnie. Zaraz zobaczysz, co to jest trudno.
Ej, O M G! Nie, ależ przegrałem. Jesus. Nie umiem klikać. Ja się mylę tutaj.
dwadzieścia koła.
O, teraz trochę zapałem, trochę zapałem, trochę było lepiej ogólnie, słuchajcie, przyzwyczajam się do tego.
Gramy dla zabawy, nie dla wyniku.
O M G. O, dlaczego?
Nie dla wyniku.
No ba.
Ty. I koniec. Chcesz zobaczyć, co to jest dopiero tryhard?
No przegrałem, ale tak bar-, bardzo aż mocno nie przegrałem chyba, co?
Chcesz zobaczyć, co to jest tryhard?
Nie, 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 czekaj, jeszcze, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Nie, to, bo, dobra, włączę coś innego.
Ale to jest dziwne.
To będzie fajne.
Ale to jest dziwne.
E, e, przytrzymaj.
Ta, albo czekaj, bo ja muszę wciskać czasem dwa naraz oczywiście, nie? Ja, a ja tak to jeszcze tak nie bardzo ogarniam to wciskanie dwa naraz ogólnie, nie? Huu! A wy widzowie graliście kiedyś w, w jak się nazywa? Friday Funky czy Funky Friday?
Funky Friday.
Bo Friday Funky...
Y, ogólnie gra się nazywa Friday Night Funkin', ale w Robloxie się nazywa Funky Friday.
No ja wiem, tam to znam, ale to jest jakaś inna właśnie, no właśnie, no właśnie.
To nie będzie trudne.
Powiem wam, widzowie, że to nie jest łatwe, nie?
Przygotuj się! Y, bo...
Widzowie, widzowie, a wygraliście, to napiszcie komentarz, czy graliście kiedyś w tą, w tą grę, jak wam szło, czy to tak dziwnie koślawo jak mi, czy może lepiej. Uwaga, skupiam się, bo chyba ja będę pierwszy.
Przygot... Nie, ja będę pierwszy.
Ty będziesz pierwszy? O M G, good, good, sick, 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 okej.
What the? Jak?
No nie wiem, wcale mi nie poszło dobrze. Jezu, nawet nie miałem czasu mówić nic. Ej, widzowie, to jest, to jest crazy.
Teraz mi dobrze poszło. Zaraz dopiero fajnie będzie.
Bardzo mi źle teraz poszło.
Teraz mi tragicznie.
O M G.
Zaraz będzie coś, czego nie, nie wykonam.
O M G, ale trochę lepiej niż poprzednim razem.
Sekundę.
Ale to jest trudne.
<laughs> A co ty myślałeś, że ja będę w grze easy? Że będziemy grać na...
Ale dziwne. Strasznie przegrywam.
No wiesz, ale ja grałem już w tą grę.
No dobra, ale wiesz, ale...
Jak za pierwszym razem to jest the best.
O, ale nie, na telefonie jest chyba łatwiej.
Nie.
Tak, bo ty wciskasz guziczki, a ja tutaj muszę jedną ręką jakoś, ja nie mogę tak, nie, to mi nie wychodzi. Kurczę, ale już mnie wyprzedził, O M G.
Ja tą...
Jestem ciekaw, widzowie, jak wam się to podoba, bo ja nie wiem, co tu, nie wiem, o co tu chodzi, widzowie, widzowie, słuchajcie, jak wam się podoba, to pamiętajcie zostawić lajka i subika pod tym filmikiem, żebyśmy wiedzieli, że wam się to podobało, czy to siadło, czy nie. Bo mi chyba siadło, powiem wam, ale jestem taki, o Jezus, już się gram, nie zauważyłem.
I co, fajna gierka?
Czy nie wiem, czy to da się w to grać lepiej ogólnie, nie? Czy to tak...
Tak, jest youtuber, który jest najlepszy.
Ja wiem, ja widziałem go u ciebie na tym, ale to drama.
On, on jedną ręką.
On na dwie ręce gra, nie?
Nie, jedną. Uwaga!
A ja to miałem? Takiego? Przedzi nie miałem. Już może mi się teraz uda skończyć?
Wow.
Teraz mnie nadgoniłeś potężnie.
No tak, ale teraz ty masz cały ten etap długi, nie?
A ja dopiero. A, wyprzedziłem cię. dwadzieścia siedem sekund zostało. Dobrze mi idzie.
O M G, to trudne. Nie daję rady.
Zaraz pokażę ci jeszcze większy tryhard. Pięciominutowe to jeszcze więcej strzałów. Pięciominutowe, rozumiesz to? Nie, to wygrałem.
No. Grubo, ale przewaga, no trochę jest przewaga, nie? Ale grubo.
Ale nie taka duża.
Już troszkę mniejsza, nie? Proporcjonalnie do ilości długości to tak. Bo sześć punktów jakieś dostałem.
Chcesz teraz taki, chcesz takie spoko nawet?
Dawaj, coś takiego fajnego.
Ale trudnego?
Dawaj, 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 dawaj. Musimy coś fajnego widzom pokazać, żeby nam tutaj coś siadło, żeby tutaj, żeby ja tutaj coś fajnego nagrał.
Chcesz, żeby siadło, ale tak potężnie siadło.
Co to za piosenki są jakieś fajne?
Masz, to jest... No, włączyłem.
Coś krótkiego.
To jest...
Easy, coś łatwiego, easy, takiego normalnego.
A ja hard już wybrałem.
No to trudno, ale krótkiego. Krótkie?
No, chyba krótkie. Dwie minuty to ma.
trzy czterdzieści, no dobra, to no damy radę. No jesteś... Kłamczuch jesteś, miał być krótkie. Dobra, widzowie, uwaga, jedziemy, uwaga, jedziemy. trzy, dwa, jeden, zostawcie szybko lajka.
Ja nie wiem, czy ja chciałem...
jeden, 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 jedziemy.
To nie jest tak.
Ojej, zagapiłem się.
Wygrałem. Lecimy. Co to jest? A jest z niego piosenka taka, że cały czas leci przerwy. Chciałem ją wybrać, ale włączyłem. Bo widzowie, to jest grube. Ile ty masz punktów? What?
O M G, co to się dzieje teraz?
Co to? Do jasnej anielki jest.
A, moje paluszki miały być łatwe! To miało być łatwe!
Nie jest. Jest łatwo.
<laughs> Nie jest łatwe, jest dramat, jest szybkie.
Jest jeszcze trudniejsze?
Palce mnie bolą, <laughs> nie mam siły klikać. A, a.
To ja tak robię, patrz, ja tak robię.
A zobacz, ja mam punkt, ile ty, ile razy ja trafiłem. O, teraz będę szybkie.
Ała, moje ręce.
To jest!
Aaaa! Uuu.
Ja nie umiem.
O M G!
Fajna gierka.
Ale trudno, jeszcze dwie minuty, nie! Nie, czy dam radę?
Przegrasz?
Nie wiem, bo mam więcej punktów, to, to może nie przegram.
Bo mi spamuje. Fajna gra? Ciężka nawet.
Trudna. Znaczy to, to etapów zależy, to się trzeba nauczyć tego po prostu odczytywać te strzałeczki, znaczy widzowie.
Wiesz, że
To jest bardzo trudne, bo to bardzo szybko leci, trzeba się nauczyć koordynować palce, żeby wciskać w dobrej kolejności razem je, jeszcze trzeba mieć klawiaturę, trzeba mieć dobrą jeszcze, słuchajcie, z anti-ghostingiem, anti-ghostingiem tak zwanym, często to się nazywa tak, tak naprawdę N-key rollover, że można wcisnąć trzy czy cztery guziki naraz i to jest poprawnie interpretowane przez komputer, bo inaczej w ogóle tutaj nie da rady.
ja już, ja umiem. Ja po prostu, ja już nie klikam tak. O! A!
O M G, jest, jest finał.
Teraz, teraz ja mam tryhard.
A, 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 moje paluszki.
Przegrywasz, nubie?
Ja wygrywam.
Nubie. Nubem.
Dużo wygrywam.
No. Wiecie co, widzowie, ja już po prostu spamuję w telefon, bo ja...
<laughs> Ja widzę, że już nie, nie ogarniasz. Ja wiesz co, ja niewiele więcej robię.
Wiesz co? Mi się coś pojawiło na ekranie.
A, a, a. Uuu.
Wygrałeś, król.
O M G, to miało być łatwe, lekkie i przyjemne, Kacper. Nie gramy hardów, to jest bez sensu na razie dla nas hardy tu granie, nie? Uuu, no dobra, zobaczmy statystyki, co tu się wydarzyło. Co tu się wydarzyło?
Jak nam wskoczyło?
Co mi tu wskoczyło? Widzowie, jak wam się podobało, słuchajcie, widzieliście, wygrałem, po raz pierwszy wygrałem. Uh, moja pierwsza wygrana. Well, hell yeah! Słuchajcie, jak wam się podobało, pamiętajcie, kliknijcie subika, zostawcie lajka.
Nawet jest, Ety Viking wygrał przeciwko Ety Kasper w Bushwork.
No, elegancko jest dowód, nie? Dawaj, odpalaj. Jakieś dwadzieścia punkty, jakieś statystyki mi się pojawiały.
dwieście trzy, miałem sto jedenaście na początku filmu, a mam dwieście sześćdziesiąt dziewięć sików.
Masz trzy miliony teraz, a ja mam pięćset siedem tysięcy. Co to jest? Kliknięć?
Co?
Co to są kliknięcia? To?
Gdzie?
Wynik to? Co to jest?
Nie wiem, ale ile mam?
To jest, to są chyba kliknięcia, co?
Ja mam trzy miliony.
To nie są kliknięcia?
Możliwe. Ja mam trzy miliony, widzowie.
Może to kliknięcia, nie wiem, ale patrzcie, mam dwie wygrane, e, wygra, pasmo wygranych dwie i pięćset siedem tysięcy, to są chyba kliknięcia, ale nie, niemożliwe, że aż tyle razy bym kliknął, to, to niemożliwe.
Patrzcie, widzowie, ja mam trzy miliony.
Widzę, widzę, nice, nice, żółwik.
Ale ja w to grałem osiem, ja to grałem osiem godzin.
Żółwik, żółwik. No i pięknie, słuchajcie, widzowie, dziękuję, mam nadzieję, że wam się podobało. Kacperek, żegnamy się, pomachał ładnie do widzów. Halo, tu patrzymy w kamerę, machamy do widzów. Dziękujemy za oglądanie, trzymajcie się i do następnego filmiku.
Pa!
Będziemy nagrywali różne gry i różne filmiki. Mamy nadzieję, że ten wam się spodobał.
Dobra, widzowie, słuchajcie, macie, no nie wiem, dwa dni na zostawienie pod tym filmem stu wyświetleń. Jak będzie sto wyświetleń, nagrywamy znowu.
O, to jest dobre. Jak będzie sto wyświetleń, to nagramy kolejny taki filmik z Friday Funky.
Friday Funkin'.
E, to znaczy, że ktoś to ogląda i jest sens to robić. Także bardzo dobry pomysł. E, dzięki jeszcze raz, trzymajcie się, na razie, cześć, hej!
Pa!